Cześć, tutaj Gosia, witam Was serdecznie w filmiku w stylu Q and A numer tu, numer... <laughs> Witam Was, cześć. Cześć, tutaj Gosia, witam Was serdecznie w drugim filmiku Q and A, czyli filmie z serii pytania i odpowiedzi. Poprzedni film dotyczył takich podstawowych rzeczy jak jak często ćwiczyć jogę, jak długo powinno się praktykować jogę. I jeżeli ten filmik Cię interesuje, a jeszcze go nie widziałeś, to gdzieś tu lub tu umieszczę linka. Nigdy nie pamiętam, który to róg. Natomiast dzisiaj taki filmik będzie opowiadał, trochę dziwnie mi się to mówi, troszkę o mnie. <laughs> I nie dlatego, że bardzo chcę dzisiaj o sobie opowiedzieć, ale raczej dlatego, że pojawiło się od Was dużo pytań dotyczących tego, jak ja dbam o swoje ciało, jaką ja jogę praktykuję, jak ogólnie wygląda moja aktywność fizyczna. W związku z czym zamiast za każdym razem odpowiadać na to pytanie, to postanowiłam, że nagram taki filmik i też to już obiecałam jakiś czas temu, że go nagram, a dlatego dzisiaj właśnie nagrywam. Mam nadzieję, że nie będzie długi, bo nie chcę za dużo o sobie opowiadać. I e, zaczynajmy! Na to pytanie odpowiedziałam już e, w jakiejś części w poprzednim filmie, natomiast jako że dzisiaj nagrywam filmik właśnie o mojej praktyce, to chciałabym umieścić jakby wszystkie informacje, które przyjdą mi oczywiście do głowy. W związku z czym, jeżeli chodzi o moją praktykę jogi, bo o tym na razie będę mówiła, to wygląda to tak, że ja praktykuję pięć do sześciu razy w tygodniu o poranku, bo wieczorami rzadko znajduję czas albo siłę, albo chęć na to, żeby poćwiczyć jogę. Zaczynam zazwyczaj delikatnie, aby się troszeczkę rozgrzać, rozruszać i pobudzić ciało i następnie przechodzę do bardziej zaawansowanych pozycji. I moja praktyka poranna trwa średnio sześćdziesiąt minut, natomiast ja nigdy sobie czasu nie mierzę, po prostu robię a, spokojnie, zaczynam, tak jak mówię, jakiś krowa kot, e, troszeczkę wyciągania kręgosłupa, następnie przechodzę powolutku do psa z głową do dołu, robię powitania słońca e, i w zależności od tego, nad czym danego dnia pracuję, nad czym chcę pracować i e, czego potrzebuje moje ciało w danym dniu, to wtedy robię sobie właśnie taką praktykę, czy to na równowagę bardziej, czy to na biodra, czy na ramiona, czy na inwersję, czy cokolwiek innego, czy po prostu się rozciągam, aczkolwiek bardzo rzadko praktykuję taką typową jogę rozciągającą, typu sześćdziesiąt minut się rozciągam.
Bardzo rzadko rzeczywiście, bo nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio coś takiego robiłam. Raczej wygląda to tak, że tak jak mówię, troszkę się rozgrzewam, znowu się powtarzam. <laughs> Przechodzę do bardziej intensywnej praktyki jogi i na koniec powiedzmy dziesięć piętnaście minut się trochę rozciągam i oczywiście śawasana, relaksacja zawsze musi być. I w skrócie to tyle. Tak wygląda moja praktyka. Mam ten zawsze jeden dzień odpoczynku w tygodniu, pomimo że ja czasami czuję, że chciałabym wejść na tą matę i czasem nawet wchodzę i robię sobie tylko kilka takich bardziej mm, przeciągnięć ciała, nie wiem, czy tak się mówi, e, czyli po prostu wyciągam się w jedną, w drugą stronę, robię właśnie jakiegoś krowę kota, skręt kręgosłupa, czyli takie rzeczy, które pomagają mi rozbudzić ciało, ale też e, po których nie czuję się na tyle zmęczona, że muszę na przykład położyć się w śawasanie, więc bardziej tak delikatnie się rozciągam. Jeszcze na koniec chciałabym dodać jedną rzecz, uważam bardzo istotną, bo od jakiegoś już czasu, wchodząc na matę albo już podczas medytacji, zamykam oczy i skupiam się na tym, co podpowiada mi moje ciało. Jakkolwiek by to nie brzmiało, ono mi coś <laughs> zawsze podpowiada. Może nie zawsze, ale zazwyczaj, bo czasami nie chce ze mną współpracować. Nie wiem dlaczego, ale czasami nie chce. I to, co podpowiada mi moje ciało, czyli jeżeli wsłucham się w siebie i poczuję, że jestem trochę zmęczona, że na przykład bolą mnie ramiona, bo dzień wcześniej praktykowałam dużo takich pozycji typowo na ramiona wzmacniających, no to wtedy na przykład wiem, że dzisiejsza praktyka będzie bardziej oparta na rozciągnięciu górnej części ciała, a na przykład nad pracą i wzmocnieniem nóg. Natomiast wsłuchuję się czasem w siebie i słyszę, że naprawdę mam dzisiaj super dużo energii, że chcę dzisiaj pobawić się na tej macie, poskakać trochę, coś porobić takiego z power yogi, no to wtedy robię power jogę. Przed jakąkolwiek praktyką jogi usiądźcie sobie na moment, miałam mówić tylko o sobie, ale <laughs> chcę też przekazać coś Wam z tego wszystkiego. Usiądźcie sobie na moment w ciszy, zamknijcie na moment oczy i słuchajcie się w siebie, po prostu. Poczujcie swoje ciało, poczujcie, e, czego ono potrzebuje. Spokój, cisza, zamykamy oczy i słuchamy, a następnie wchodzimy na matę i dzieją się cuda. <laughs> Drugie pytanie. I to jest również bardzo często pojawiające się pytanie, co ćwiczę poza jogą, jak wygląda moja aktywność fizyczna poza tą właśnie na macie. I to jest bardzo ciekawe pytanie, bo ja nie mam takiej jasnej do końca odpowiedzi. Praktyka jogi jest dla mnie jakimś nawykiem, jakimś rytuałem. Ja to robię praktycznie codziennie i o tym jestem w stanie jasno i prosto odpowiedzieć.
Czy opowiedzieć. Inne aktywności fizyczne e, są bardzo nieregularne. Ja em, bardzo lubię ćwiczyć inne rzeczy <laughs> poza jogą, natomiast e, nie mam do końca na to czasu, bo jednak jak wchodzę na matę i ćwiczę sobie jogę, ona mi zajmuje godzinę i to zazwyczaj jest ta godzina wyjęta z mojego życia. Natomiast kiedy na przykład chcę zrobić jakiś inny trening, to jest tak, muszę się odpowiednio do niego przyszykować, założyć buty, jakiś tam strój ubrać, stanik sportowy i tak dalej, i tak dalej. Robię ten trening, a po treningu muszę się jeszcze rozciągnąć dodatkowo, muszę wziąć prysznic, tam wykąpać się, nie wiem, umyć głowę, balsam <laughs> nałożyć na ciało, wiecie, takie rzeczy. I zazwyczaj, pomimo że na przykład praktyka trwa godzinę, to z tego wszystkiego wychodzą dwie godziny. Więc ja póki co nie mam na to czasu po prostu. I trochę czasami nad tym ubolewam, bo mam ochotę sobie porobić również inne rzeczy, które nie są związane do końca z jogą. I jeżeli mam coś robić, co nie jest związane z jogą, to powiem Wam właśnie, jakie są moje ulubione treningi czy ulubione formy ćwiczeń. Pierwsza rzecz, którą bardzo lubię robić, to są ćwiczenia z obciążeniem. I nie chodzi mi o wyciskanie sztangi, <laughs> tylko chodzi mi bardziej o takie ćwiczenia w domu. Ja na siłownię nie chodzę i nie ćwiczę na siłowni, nie uważam, że ona jest zła, natomiast ja po prostu nie odpowiada mi klimat do końca. Ja sobie wolę w domowym zaciszu poćwiczyć. Więc mam w domu ciężarki, mam dwu, nie, mam półtora takie zakładane na ręce albo na nogi oraz czterokilowe takie hantelki. cztery, cztery, osiem. I właśnie nie chodzi o to, że ja sobie jakoś tam wyciskam ręce, ponieważ bardzo dużo ćwiczeń w jodze mam na ramiona i nie potrzebuję dodatkowo robić tego poza jogą. Natomiast jeżeli już mam sobie poćwiczyć z obciążeniem i biorę te ciężarki sobie do rąk i to, co lubię robić, to są dwie rzeczy. Moje dwie ulubione, ukochane rzeczy. Przysiady. Bardzo, bardzo, bardzo lubię przysiady. I deadlifts. To jest chyba martwy ciąg się nazywa po polsku. Jejku, nie wiem, jak się to nazywa, ale chyba to jest martwy ciąg. Około dwudziestu minut zazwyczaj mi to zajmuje. Robię sobie tam dziesięć przysiadów, później dziesięć tych drugich i tak, i tak sobie to mieszam. Na koniec się rozciągam, czy rozciągam bardziej pośladki i nogi, no bo o to chodzi. Dlatego jeżeli robię coś poza jogą, to głównie wzmacniam dolne partie ciała, pośladki oraz nogi, bo bardzo to lubię robić po prostu i uważam, że przysiady oraz deadliftsy z obciążeniem to jest, to są takie dwa ćwiczenia, po których naprawdę szybko widzi się rezultaty. Ja ostatnio takie ćwiczenia, nawet nie wiem kiedy robiłam, na pewno minął miesiąc co najmniej, um, może nawet więcej, może nawet dwa miesiące, chyba jakoś to robiłam na jesieni. Kiedyś udawało mi się to robić trochę częściej, na przykład raz na dwa tygodnie, no średnio dwa razy w miesiącu. Ja wiem, że to jest bardzo mało i ja nie robię tego, żeby, nie wiem, super wyglądać, bo umówmy się, raz na dwa tygodnie jak coś takiego się zrobi, No to mm, oczywiście coś tam to pewnie daje, ale to nie jest tak, że widzicie super efekty nagle. Trzeba to robić pewnie częściej. Więc ja to robię dlatego, że ja to lubię robić. I tak jak mówię, jak tylko mam więcej czasu, to sobie takie ciężarki wyciągam i taki trening wykonuję. I druga rzecz, którą bardzo lubię robić, to jest e, trening H I I T, czyli e, trening o, e, interwałowy o takiej wysokiej intensywności. Ja mam ogólnie, ja w ogóle e, bardzo lubię ćwiczyć z Kelly z e, kanału Fitness Blender. I ja mam dwa ulubione programy właśnie od niej, które jeżeli mam tylko czas, tak jak mówię, to sobie odpalam i też ćwiczę z nią. I tam jest właśnie pomieszanie tego treningu interwałow-, inter-, interwałowego albo interwałów z obciążeniem na dolną partię ciała, więc to jest idealne dla mnie i ja gdzieś poniżej albo u góry umieszczę, jeżeli będziecie zainteresowani, linki do tych filmów. Ostatni miesiąc był wyjątkowy, bo naprawdę chyba nie zrobiłam nic z dodatkowych rzeczy poza jogą. A, i jeszcze jedna rzecz. Aktywność poza taką treningową, poza jogą, czyli normalna, naturalna aktywność fizyczna, chodzenie. Ja bardzo lubię chodzić i ja sporo chodzę, może teraz trochę mniej, bo jest zima, mamy smog w Warszawie, co jest straszne. A dlaczego ja o tym mówię w zasadzie? <laughs> Bo chyba mówiłam o swojej praktyce, tak? Mówiłam o chodzeniu. Więc jeżeli tylko możecie, nie wiem, przejść na przystanek e, najbliższy, e, a niekoniecznie podjeżdżać, nie, nie na przystanek się <laughs> przejść, jeżeli idziecie w jakieś miejsce, e, czy jedziecie w jakieś miejsce, chcecie jechać w jakieś miejsce autobusem na przykład, to e, zwróćcie uwagę, czy to miejsce na przykład nie jest oddalone od Was dwa czy trzy kilometry i wtedy możecie to pokonać bez problemu na pieszo, chyba że, nie wiem, macie ważne spotkanie, idziecie w szpilkach, no to wtedy nie polecam, tym bardziej w taką pogodę. Natomiast jeżeli jest ładna pogoda, jeżeli jesteście odpowiednio ubrani, macie trochę czasu, to naprawdę skorzystajcie z tego dobrodziejstwa, jakie mamy ze swoich nóg, wzmocnijcie je. Kurczę, za mało używamy nóg, za mało chodzimy, a uważam, że chód jest taką naturalną i jedną z najlepszych aktywności fizycznych. Podsumowując, raz na jakiś czas ćwiczenia H I I T, interwały z obciążeniem oraz dużo chodzenia. Następne pytanie. Na to pytanie mogłabym po prostu odpowiedzieć nie i skończyć temat, ale nie chcę tego robić, bo jednak miałam kiedyś przygodę z Ewą Chodakowską i chciałabym o tym opowiedzieć, nie odcinając się absolutnie od tego. Ewę poznałam, jak ona w ogóle za, za, rozpoczynała dopiero i wydała wtedy pierwszą płytę z Shape'em, um, Skalpel, tak się nazywała. I rzeczywiście ja wtedy kupiłam tę płytę, trenowałam z nią dość często, robiłam ten skalpel. Później były jeszcze dwie inne płyty, które zakupiłam. I to był Killer, jakie nazwy Killer, i jeszcze jedna.
Turbospalanie. Turbospalanie mi się średnio podobało, nie lubiłam za bardzo tego treningu z jakiegoś tam powodu. Killer był prawdziwym killerem, zabójcą, był <laughs> bardzo ciężkim treningiem dla mnie, gdzie ja byłam i tak w dobrej formie, bo sporo wtedy biegałam. I skalpel był, tak, skalpel był taki, no taki w porządku, tak, że mogę sobie na wieczór nawet go zrobić. I rzeczywiście z Ewą wtedy ćwiczyłam, bardzo podobało mi się to, że pojawiła się znikąd i nagle jakby zawojowała <laughs> polskim fitnessem i była tak pozytywną i ciepłą osobą, że po prostu motywowała jakby samą swoją osobą, tak? Była, właśnie dała jakiś taki nowy promyk tutaj do fitnessu i e, bardzo mi się to podobało, bardzo mi się podobało jej podejście takie właśnie pozytywne, tak? Tak bym to nazwała. Bardzo fajna, ciepła, uśmiechnięta osoba. E, mam nawet Ewy książkę, e, e, której w zasadzie ja, ja nie lubię z książką ćwiczyć, bo tam są głównie ćwiczenia. Książkę kupiłam bardziej ze względu na to, że chciałam wesprzeć jakoś Ewę w tym, co robi. Ja już z Ewą Chodakowską nie ćwiczę i powiem Wam dlaczego. Jakiś czas temu było bardzo ciepłe lato. Było ciepłe lato, choć czasem... <laughs> Okej, było ciepłe lato, gorące, upalne wręcz. A ja wtedy wynajmowałam sobie pokoik na poddaszu, który nagrzewał się do niewyobrażalnie wysokich temperatur. I słuchajcie, pomimo że ja mogłam siedzieć nawet nago przed komputerem i praktycznie nic nie robić, tylko ruszać palcami, wpisując coś w klawiaturę, to po prostu lało się ze mnie. Naprawdę tam było tak gorąco, że to jest niewyobrażalne. Ja ogólnie nie lubię upałów, ja nie lubię się pocić, wiem, że to dziwnie brzmi, ale nie lubię tego. Wolę wiosnę niżeli lato. To jakby wykonanie dodatkowe jakiegokolwiek treningu z Ewą, które są dość intensywne, no było dla mnie mało przyjemne. I tak jak Wam wcześniej powiedziałam, ja lubię słuchać siebie, tego, co mi podpowiada ciało, tego, co lubi moje ciało. Um, i no nie miałam ochoty po prostu na y, jakby taki bardzo intensywny wysiłek. Ja wtedy już więcej zaczynałam właśnie jogę praktykować, ale chciałam też jeszcze, bo miałam wtedy więcej czasu niż teraz, więc oczywiście ta joga była cały czas, ale dodatkowo jeszcze z jogą coś chciałam połączyć. I jako że wtedy już trochę biegałam, to postanowiłam, że będę biegać więcej i dałam sobie taki cel, że przebiegnę najpierw pięć kilometrów, później dziesięć, a później półmaraton. I po prostu zaczęłam więcej biegać i teraz możecie powiedzieć, ok, ale na dworze było mega gorąco, no to co za różnica, czy robiłaś trening z Ewą, czy biegałaś. Różnica taka, że możecie uwierzyć <laughs> albo nie, wstawałam codziennie o czwartej, czwartej trzydzieści, maksymalnie piątej. Piątej to już był rarytas, to się super wysypiałam. I po prostu wtedy akurat miałam fajny dostęp do lasu kabackiego, był tuż przy mnie, więc po prostu wstawałam rano, piłam wodę, myłam zęby, zakładałam sportowe ciuchy i wybiegałam I uwielbiałam naprawdę ten czas, kiedy to powietrze nad ranem było rześkie, świeże takie, że dało się oddychać i po prostu ja wtedy wracałam do pokoju już tam do siebie po biegu e, i jeszcze on nie był tak nagrzany, mogłam sobie spokojnie się porozciągać, wykonać moją jogę i dla mnie to był idealny początek dnia i tak się skończyła moja przygoda z Ewą Chodakowską, a zaczęła się bardziej intensywna przygoda z bieganiem. Ja do tej pory uważam, że bieganie i joga to jest rewelacyjne połączenie. E, przynajmniej dla mnie, na moje ciało to wpływało świetnie. Bieg uzupełniał to, może czego nie dawała mi joga, a joga uzupełniała wszystko to, czego nie dawało mi bieganie. E, I gdybym tylko teraz miała więcej czasu, to z pewnością do biegania bym wróciła. Poza tym ja do tej pory, tak jak Wam mówiłam o tych treningach, które wykonuję raz na jakiś czas, jak mam więcej czasu, to też lubię sobie iść pobiegać. Dawno nie biegałam, pewnie na wiosnę może gdzieś tam zacznę trochę. Aha, a może Wam powiem, dlaczego nie biegam teraz już tak dużo. Więc <laughs> pewnej uroczej zimy, tym razem mamy zimę, inny w ogóle klimat, wyszłam sobie, aby pobiegać, tak jak zawsze, natomiast nie wzięłam pod uwagę tego, że moje buty nie są przystosowane do biegania po śniegu. W związku z czym ten bieg był na tyle nieprzyjemny, że po powrocie z niego bolały mnie kolana, bolały mnie biodra. Nie wiem, co się stało, ale po prostu moje ciało było tak zablokowane i byłam tak, chyba, chyba się przestraszyłam, że upadnę, że sobie coś zrobię, że nie wiem, złamię sobie nogę, cokolwiek, bo zawsze gdzieś tam z tyłu głowy mam jogę. Joga jest dla mnie priorytetem, to jest pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o dbanie o swoje ciało pod kątem aktywności fizycznej, to joga jest zawsze na pierwszym miejscu i jeżeli robię coś innego, co również mi sprawia frajdę, ale coś, co mogłoby mi zaszkodzić w mojej praktyce jogi, to ja z tego zrezygnuję i nie mam w ogóle najmniejszej, najmniejszego problemu z tym. Więc po tym powrocie z biegania zimą, po którym się naprawdę źle czułam, powiedziałam sobie, że okej, póki jest teraz zimno, jest śnieg, średnio mi się to podoba bieganie, więc rezygnuję, powrócę jak będą sprzyjające okoliczności. Tak na stałe do codziennego biegania nie powróciłam od tamtej pory. Natomiast tak jak mówię, raz na jakiś czas do tej pory bardzo lubię i sobie cenię bieganie. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. No nie powiem, że <laughs> dzisiejszy filmik bardzo Wam w czymś pomógł, natomiast chyba bardziej zaspokoił Waszą ciekawość i na to liczę. Wiem, że pewnie wyjdzie długo, bo już czuję, że mówię za długo. Ktoś mi nawet ostatnio napisał, że za dużo mówisz i chyba rzeczywiście coś w tym jest. Muszę jakoś się nauczyć skracać te swoje wypowiedzi albo je edytować, tylko problem jest taki, że nie umiem tego robić jeszcze w taki sposób, żeby to było płynnie, naturalnie, tylko są takie wycinki, że mówię, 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 wycinek, w ogóle nie ma pauzy i nagle mówię kolejną rzecz, więc też nie wiem, czy jest to dobre, czy będzie się tego fajnie słuchało.
Więc póki co może jeszcze teraz nie będę tak wycinać, może po prostu <laughs> nauczę się mówić mniej, bardziej zwięźle i konkretnie. Um, I co? Bardzo Wam dziękuję, że pod ostatnim filmikiem Q and A, który dodawałam po prostu z trzęsącą się ręką, naciskałam mm, przycisk publikuj, naprawdę, uwierzcie mi, bo nie było to dla mnie łatwe, nagranie tego filmiku i nie miałam pojęcia, jakie będą Wasze reakcje i bardzo Wam dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, za wszystkie łapki w górę, bo po prostu no, chce mi się więcej dla Was nagrywać, kiedy rzeczywiście mówicie mi, że coś Wam się podoba, co robię, że coś Wam pomogło, e, że coś Was zmotywowało, no to wtedy po prostu moje serce rośnie, ja rosnę i, i to jest najlepsze, co może być, więc bardzo Wam dziękuję. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to zostawcie je albo w komentarzach poniżej, albo napiszcie do mnie prywatną wiadomość, albo odezwijcie się na Instagramie, na m m yoga kropka p l, bo tam głównie, e, właśnie wysyłacie mi swoje pytania w prywatnych wiadomościach i ja sobie je zachowuję i będą oczywiście na kolejne odcinki Q and A, e, które mam zamiar nadal nagrywać. Okej, to co? Widzimy się za tydzień w nowym filmiku, a może dzisiaj widzimy się w jakimś innym filmiku na macie, co? Albo jutro. <laughs> Życzę Wam wszystkim cudownego, pięknego, szczęśliwego dnia. Trzymajcie się ciepło. Buziaki. Pa, pa!